Ale wam miejscówę pokażę. <laughs> Witamy w domu. <laughs> Ja wiem. Ja wiem, że jeszcze zupełnie nie wiecie, o co chodzi, ale zaraz wam wyjaśnię, dlaczego się tak jaram strasznie. Zdaję sobie sprawę, że wygląda to trochę jak garaż podziemny i w ogóle jest tu echo. Mega echo, ale tu jest nowy dom, nowe biuro, nowe studio, nowe miejsce. Generalnie teraz tu, jak tylko skończę remontować, będą stąd, tu będą powstawać wszystkie materiały, które będą się pojawiały na kanale, więc tu póki co nie ma nic, a będą tutaj stały biurka, tu będzie piękna cegła, cegła, szafeczki, szafeczki, piękne logo i no tu będzie takie miejsce pracy, gdzie będzie się dużo, dużo działo. Tutaj zaś jest cała strefa treningowa, tam będą jakieś ciężary, tu będą wisiały kółka gimnastyczne, tu będą drabinki, tu będą lustra, tu będzie przestrzeń, gdzie będzie można robić wszystko. Tu zaś będzie taka część, gdzie będzie można sobie usiąść, napić się kawki, posiedzieć, załatwić jakieś biznesy. Generalnie mała przestrzeń, ale wszystko tu będzie, wszystko tu będzie. I tu będzie łazieneczka, oczywiście, prysznic, szafeczka, bicepsy, wiadomo.
A tu, tu jeszcze zobaczymy, będzie kuchnia. No tutaj chyba nic szczególnego nie wyciśniemy z tego pomieszczenia, ale... No i co, pomyślelibyście? Pomyślelibyście? Ja trzy lata temu na pewno bym nie pomyślał, jak startował ten kanał na YouTubie i ja się w ogóle wstydziłem mówić do tego szkiełka, to w życiu bym nie pomyślał, że dojdzie do takiego etapu, że będzie tutaj na kanale sto tysięcy osób, że ja będę miał swoje biuro, które będzie równocześnie studiem do treningu, studio, studiem do nagrań i że w ogóle z tej działalności także na YouTubie, że to będzie moja praca. Kto by pomyślał, że, że można robić fajne rzeczy, że można robić to, co się lubi. No niby tak mówią, nie? Niby tak coachowie mówią, rób to, co uważasz, rób to, co lubisz, co ci sprawia radość, a nie przepracujesz ani jednego dnia. Wychodzi na to, że jednak coś w tym jest. Ha, wiem, dużo emocji, jestem strasznie zajarany, a ja wiem, że to w ogóle jeszcze nie wygląda, ale zobaczycie, że jak skończę i to, co mam w głowie i to, co tutaj z całą ekipą się zastanawiamy, jak to zrobić, jak to zostanie faktycznie zrealizowane, to będziecie zachwyceni i się wam będzie podobało. A w ogóle to wszystko dzięki wam, bo gdybyście nie oglądali tych materiałów, gdybyście nie wspierali, nie podsyłali znajomym, nie zostawiali łapek w górę i tak dalej, i tak dalej, to to co z tego, żebym produkował materiały i nikt by ich nie oglądał, więc dzięki wam to wszystko. Więc dziękuję, dziękuję. I jestem podjarany. To widać? Bardzo to widać? <laughs> No, jest jeszcze dużo pracy. Dużo pracy. No ale damy radę, no damy radę, no damy radę. No dom, dom, dom trzeba postawić. Syna już mam, drzewo jakieś na pewno zasadziłem. To jeszcze dom. Dom, człowieku, rusz się, musi być. <laughs> No dobra, pora się zbierać. Chciałem wam tylko pokazać i żebyście się mogli troszeczkę ze mną pocieszyć tym wszystkim, a teraz pora wracać do domu. <laughs> Pa, pa. Myślę, że to tyle. Już nie będę nic więcej pokazywał, bo na razie jeszcze nie ma co pokazywać. Pewnie za jakiś czas pokażę cały etap adaptacji tego pomieszczenia. No i będziemy działać. Nowe materiały, dużo częściej, lepszej jakości. To wszystko już niedługo. Poczekacie?